Na memoriale zagraliśmy bardziej tak kontrolnie. Udało się wygrać mecz po dobrej grze. Nawet z Sanokiem żeśmy się postawili i Sanok w ogóle nie schodził, że tak powiem, z tonu. Jakoś tam słabiej, słabszym składem nie grał, a potrafiliśmy o wiele lepiej zagrać z Sanokiem niż u nich drugi mecz w pierwszej rundzie. Poprawiło się przyjęcie, jest zagrywka. W tym meczu dzisiejszym z LKPS-em trochę padło to przyjęcie, ale ogólnie jest coraz lepiej i praktycznie w każdym elemencie widać dużą poprawę. Myślę, że troszeczkę jeszcze czasu nam potrzeba i w końcu zaczniemy wygrywać sety, mało powiedziane, nawet wygrywać mecze. Michał Jaskulski, środkowy nasz nowy, wniósł dużo spokoju przy siatce, pomaga też młodszym kolegom, podpowiada również i ustawia grę na siatce. Także bardzo się cieszę, że dołączył do naszej drużyny i wiem, że będziemy mieli dużo z niego korzyści. Założenie było, że mamy zagrać mecze kontrolne, sparingowe, treningowe. Jeżeli nadarzyła się okazja, że możemy wygrać coś, to chłopakom jak najbardziej jest potrzebne zwycięstwo, żeby troszeczkę podnieść morale w drużynie, no i w końcu przełamać tą niekorzystny bilans, tak, przegranych meczów. Mamy zwycięstwo, mamy nad czym dalej pracować i skupiamy się na tym teraz.